Witam Was serdecznie w kolejnym materiale wideo i dzisiaj pokażę Wam rozpakowanie czujnika ruchu od firmy dlink. Jest to czujnik ruchu, który działa na Wi-Fi. Wchodzi on w skład zestawu mydlink Home i jest to naprawdę bardzo fajne urządzenie. Tak więc przejdźmy może do samego rozpakowania. I teraz zedrzemy tutaj sobie tę taśmę, która zabezpiecza samo opakowanie i zobaczymy, co znajduje się w środku tego opakowania. Tutaj samo pudełeczko, jak widać nic więcej tutaj nie ma oprócz wszelakich informacji dotyczących tego produktu. I tutaj mamy już konkretnie nasz produkt. Tu znajduje się ten czujnik i zaraz spróbuję się do niego dostać. Ok, tutaj na początku mamy jakieś papierki, instrukcje obsługi i tak dalej. To zostawmy sobie nie na później. I tutaj jest sam czujnik ruchu od firmy dlink. Wygląda on w ten sposób. Wpina się go po prostu do gniazdka i tutaj mamy tą czujkę. Jeżeli ta czujka wykryje ruch, możemy z nią później zrobić wszelakie rzeczy skomponowane dzięki właśnie aplikacji mydlink Home i innym urządzeniom, które również działają w tej strukturze. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o czujnik ruchu od firmy dlink. Oprócz tego mamy tutaj informacje na temat tego, jak zainstalować to urządzenie do naszej biblioteki D-Linka. Nie ma z tym jakichś większych problemów. Ja pewnie również Wam to pokażę, jak to mniej więcej działa. Oprócz tego są tutaj instrukcje obsługi, jak to wszystko tutaj zrobić oraz karta gwarancyjna. Ale jeszcze Wam tutaj to pokażę. I w zasadzie to by było na tyle, jeżeli chodzi o rozpakowanie tego produktu. Jeszcze Wam tutaj może zaprezentuję ten produkt z bliższa. Będziecie mogli zobaczyć, jak on wygląda. Tak prezentuje się właśnie czujnik ruchu od firmy dlink. Gniazdko, tutaj wszelakie numery odpowiadające tym na pudełku. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o czujnik ruchu od firmy dlink. Dzięki serdeczne za oglądnięcie tego rozpakowania. Zapraszam Was do recenzji zarówno tego czujnika ruchu, jak i całego pakietu startowego od mydlink Home. Dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz za oglądnięcie tego materiału wideo i do usłyszenia.